piętnaście lat temu w tym miejscu w zasadzie nie było nic. To był mały zakład, który był skonstruowany tak, żeby być samowystarczalnym, czyli mieliśmy lakiernię, mieliśmy szlifiernię, mieliśmy montownię, drobną produkcję, tak żeby móc produkować meble w zasadzie od początku do końca. Moje wyobrażenie było sprecyzowane na tym, żeby zabezpieczyć jakby swoją rodzinę, żeby, żeby móc tutaj pracować w kraju, ponieważ wcześniej pracowałem za granicą i żeby to wystarczało nam do dobrego życia. Tak, tak sobie to wyobrażałem wtedy. Miałem duże doświadczenie w branży zdobyte za granicą. Od początku rozpocząłem swoją działalność w produktach z wysokiej półki, bo tak po prostu się nauczyłem za granicą i to spowodowało, że nasze produkty zostały bardzo dobrze odebrane przez klientów. Upłynęło gdzieś z pół roku, tak myślę, z pół roku. I wtedy już wiedzieliśmy, że to jest ten kierunek. Kierunek jest odpowiedni, jest zbyt na nasze produkty. Klienci są zainteresowani dobrą jakością i odpowiednim designem. I wtedy załapało. Wtedy, wtedy wiedziałem, że to jest to i trzeba iść w tym kierunku. Bardzo intensywnie pracowaliśmy na to, myśląc o tym, co będziemy robić nie teraz, tylko co będziemy robić za pół roku, za rok. Balansowaliśmy gdzieś na takiej granicy, którą można by jeszcze nie powiedzieć, że jest niebezpieczna, ale jednak na granicy ryzyka, gdzie podejmowaliśmy decyzję o kolejnej inwestycji, która, trzeba powiedzieć, się opłacała.
Za sukcesem firmy moim zdaniem stoi zespół firmy Halupczok, ludzie, którzy tutaj pracują pod takim przewodnictwem. Myślę, że to nie będzie zbyt górnolotne słowo, ale w pewnym sensie charyzmatycznego szefa. Ma jakąś koncepcję, którą wdraża, nie poddając się trudnościom. I myślę, że takimi ludźmi się otacza również, którzy chcą coś zrobić, którzy angażują się bardzo w pracę, więc sądzę, że, że sukcesem tej firmy są ludzie.
Punkty, które można by powiedzieć, że są kamieniem milowym w rozwoju firmy, to otwarcie salonu w Opolu. Zresztą z wielkim sukcesem otwarliśmy salon w Opolu. To był, to był salon wtedy wyprzedzający totalnie całą konkurencję, jeśli chodzi o nasz rejon i myślę, że w całym kraju mówiono o tym bardzo głośno. To był potężny sukces. Później weszliśmy na rynek katowicki.
To też można powiedzieć, że to był kolejny krok. Skorzystaliśmy z dofinansowania, które też było takim krokiem milowym, bo to była potężna inwestycja dla nas wtedy, jeśli chodzi o te czasy. I to też nas jakby popchało do przodu troszkę. Nawiązaliśmy współpracę z marką Claire, gdzie podjęliśmy współpracę w zakresie wynajmowania powierzchni jakby w ich salonach, co, co przyczyniło się do jakby oczywiście większego wolumenu sprzedażowego.
Momenty, kiedy zaczęliśmy współpracę reklamową z takimi topowymi tytułami w branży wnętrzarskiej, myślę, że to są takie momenty, w których no, świat się o nas dowiadywał.
Na pewno otwarcia kolejnych salonów, na pewno targi, nagrody na targach i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jakby sprawiło, że jesteśmy w tej chwili w tym miejscu, w którym jesteśmy. Kuchnie to zdecydowanie ludzkie historie, ponieważ my spełniamy jakby marzenia klientów po prostu. To są często klienci już, którzy nieczęsto mają już drugą, trzecią kuchnię i wiedzą konkretnie, czego chcą. Natomiast my poprzez naszą wiedzę, poprzez, poprzez to, że potrafimy stworzyć rzeczy nietuzinkowe, pomagamy im jakby, żeby to było jeszcze lepsze. Jeśli chodzi o, o charakter kuchni, to najczęściej, najczęściej ten wzór to jest w zasadzie często odzwierciedla charakter naszego klienta.
Dostarczamy klientom takie wymarzone kuchnie. Klienci niejednokrotnie otrzymują od nas produkt, który jest unikatowy, jeden w swoim rodzaju. Często dla klientów projektujemy indywidualny front, indywidualny kolor i to przynosi satysfakcję.
Dlaczego się zdecydowałem współpracować z firmą Halupczok? Dlatego, że ja lubię profesjonalistów. Jak sam projektowałem swoją kuchnię, właśnie poznałem wtedy firmę Halupczok i, i to było idealnie dla mnie, że mogliśmy przygotować coś pod moją kuchnią, coś, które było dla mnie bardzo dobrze zorganizowane. Chodzi mi o to, że jak gotuję, to lubię mieć wszystko pod ręką, a nie lubię, jak coś jest widoczne na stałe. W związku z tym razem właśnie z całym team Halupczok przygotowaliśmy piękną kuchnię, która jest bardzo organizowaną i bardzo praktyczną, czyli profesjonalizm, praktyczność, no i, i bardzo ładne właśnie różne surowce.
Idealna kuchnia to jest przede wszystkim funkcjonalna. Jeśli chodzi o wzornictwo, to jest druga sprawa, bo kuchnia musi być funkcjonalna, musi być taka, która jest ergonomiczna przede wszystkim, no i też nie sprawiająca wielu kłopotów w codziennym użytkowaniu, bo to jest bardzo ważne. Nie chodzi o to, żeby w kuchni spędzać czas na czyszczeniu jej, tylko na czerpaniu satysfakcji z tego, co się ma, z tego, jak można gotować, jak można korzystać z wielu szuflad i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o wzornictwo, to mam coś takiego, że potrafię bardzo szybko wymyślić coś, co będzie zupełnie nowe i potrafi trafić w gusta klientów. To, to rzeczywiście się sprawdza.
Tak to jest. Albo się to ma, albo się tego nie ma. Wzornictwo, które w tej chwili proponujemy klientom, to y, trudno powiedzieć, skąd one, skąd one jest. Na pewno czerpie się z siły jakby zespołu, który w tej chwili y, pracuje nad tym cały czas. Y, to jest moja osoba, to są jeszcze kolejne osoby w firmie. To jest zespół około pięciu osób, które siadają do takiego stołu jak tutaj i robią burzę mózgów, co możemy zrobić, jak możemy zrobić. Najczęściej kuchnia jest stworzona z pięciu, sześciu pomysłów. Każdy, każda z tych osób doda swoje, swój kawałek części i wtedy wychodzi naprawdę najczęściej coś doskonałego. To jest tak, że nie zawsze się zgadzamy. Czasami też jest tak, że ktoś ma jakiś pomysł, próbuje go przeforsować i on się czasami nie sprawdza. Też tak bywa. To nie jest tak, że wszystko jest doskonałe. Oczywiście jeździmy też po targach na całym świecie w zasadzie, czerpiemy tam pewne inspiracje. Natomiast chciałbym też tutaj powiedzieć jasno i konkretnie, że nigdy nie wzorujemy się na czyichś pomysłach. Zawsze to, co my tworzymy, to jest jednorazowe i stworzone tutaj przez nas. Oczywiście, że mam marzenie. <laughs> Generalnie chciałbym poukładać tak firmę, żeby, żeby nasi klienci byli jak najbardziej zadowoleni. To jest moje marzenie. piętnaście lat, piętnaście lat do przodu. Trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że będziemy trzy razy więksi przynajmniej. Mam nadzieję, że zaatakujemy rynki europejskie przynajmniej. W tej chwili już działamy na, na rynkach europejskich, ale nie, jeszcze nie tak, jakbym chciał.
Firma Halupczok za piętnaście lat ma trzystu pracowników. Wystawia się na europejskich targach w Kolonii, być może także w Mediolanie. Jest znana szeroko klientom w Polsce, klientom premium, ale także no, wszystkim osobom zainteresowanym kuchniami, architektom. No i jest pionierem we wdrażaniu nowych rozwiązań. Jesteśmy pierwsi w Polsce.
Cóż, jeśli ktoś miałby czegoś życzyć z okazji piętnastolecia, to generalnie spokoju, no i przede wszystkim dobrych pracowników na rynku, wykwalifikowanych, których moglibyśmy zatrudniać. Moim celem jest, aby być wśród najlepszych.